Gwiazda to ćwiczenie efektowne i pozornie trudne. Aby ją zrobić, wymagana jest mobilność, kontrola nad ciałem, dynamika oraz nuta fantazji w głowie. Jej dużym plusem jest to, że może się jej nauczyć praktycznie każdy, nawet bez dostępu do profesjonalnej sali. Jest to podstawowe ćwiczenie gimnastyczne, od którego trzeba zacząć, aby uczyć się trudniejszych elementów. Jak się nauczyć gwiazdy? Zaczynamy od ćwiczeń przygotowawczych. Pierwszym etapem jest rozgrzanie stopy oraz stawu skokowego. To on będzie dość mocno obciążony w czasie treningu, szczególnie w tych pierwszych powtórzeniach, gdzie pewnie nasza technika nie będzie idealna. Ważne jest to, żeby właśnie stopa oraz staw skokowy były przygotowane do amortyzacji oraz do wybicia przy wykonaniu gwiazdy. Gdy już rozruszamy stopę, zaczynamy sobie wspięcia na palce z lekką pauzą w górze, aby zaktywizować mięsień łydki. Następnie możemy dodać już nieco pracy dynamicznej. Wybijamy się i skupiamy się zarówno na wybiciu, jak i na lądowaniu i amortyzacji. Gdy ćwiczenie wyjdzie nam obunóż, no to zaczynamy pracę jednonóż, skupiając się znowu na równowadze, na wygaszaniu całego uderzenia w czasie lądowania i na stabilizacji kolana. Nie powinno ono nam tutaj uciekać na boki. Kolejny etap to wzmacnianie i aktywizowanie mięśni okołowopatkowych, które w przypadku wykonania gwiazdy będą odgrywały kluczową robotę, żeby ta gwiazda była ładna i prosta. Dlatego zaczynamy sobie tutaj właśnie w leżeniu na brzuchu i wykonujemy różnego rodzaju ćwiczenia. Oczywiście ja tutaj wykonuję tylko kilka powtórzeń, wy powinniście wykonać po 15, nawet 20 powtórzeń z pełnym wyczuciem tego, co się dzieje między waszymi łopatkami. Dalej zaktywizujemy sobie jeszcze mięśnie centrum oraz ramiona, bo znowu tutaj nadgarstki będą aktywizowane w czasie wykonania gwiazdy, bo będziemy ciągle w podporze. Jeśli byłoby zbyt ciężko na dłoni, no to wykonujemy sobie na przedramieniu, skupiamy się na tym, żeby brzuch był mocno napięty i robimy mocny, dynamiczny wymach nogą do góry, akcentując napięcie pośladka. Nie powinno się nam tutaj biodro zapadać do dołu, tylko właśnie wszystko sztywno napięte. Dodatkowo jeszcze tutaj wykonamy sobie kilka razy psa z głową w górę, z głową w dół, ale w wersji jednorącz, po to, żeby przygotować i nadgarstki oraz obszar między łopatkami do tego, co będzie za chwilę. Ostatnim ćwiczeniem przygotowawczym jest jeszcze jaskółka i tutaj oczywiście skupiamy się na stabilizacji, na poczuciu równowagi oraz już na takim wzorcu, jak to będzie występowało w gwieździe, czyli równocześnie pójdzie noga do góry, a tułów w dół. Równocześnie możemy sobie dodać pracę ramion. I to już jest ostatnie ćwiczenie i zaraz zaczynamy pracę właściwą.
No dobra, przyszła pora na naukę właściwego elementu. Uczymy się gwiazdy. Znajdź sobie podest, ławkę i połóż dłonie na niej i skup się na tym, żeby mocno kopnąć nogą i przenieść nogę do boku. Nogi tutaj zachowują się jak śmigło, czyli kopiemy jak najdalej, jak najmocniej. Jeszcze nie skupiamy się na tym, żeby iść w pionie. Nogi możemy iść nawet równolegle do podłoża. Ważne jest to, żeby był mocno akcent na nogę, która kopie, a druga noga, która się odbija później, ma gonić tą nogę, która jakby zaczęła cały ruch. Więc na tym ćwiczeniu powinniście skupić się jak najbardziej i spędzić na nim dość dużo czasu. Dopiero gdy wychodzi każda próba bezbłędnie, możemy iść dalej. Kolejnym etapem jest taki naskok do stania na rękach. Tutaj nie chodzi o to, żeby stać kilka czy kilkanaście sekund, wystarczy dać proste ręce, kopnąć nogą do góry i najważniejsze jest to, żeby mieć prostą nogę i proste plecy, bo jeśli nie, jeśli macie właśnie zaokrąglone plecy albo noga nie prostuje się do końca, no to jest to błąd, więc musicie to dopracować do samego końca. Jeśli już to wyjdzie, no to przechodzimy sobie dalej i zaczynamy to samo ćwiczenie, które było na ławce, tylko już w wykonaniu na ziemi. Na razie nie skupiamy się na tym, żeby robić to w linii prostej, tylko nogi zachowują się jak śmigło, czyli kopiemy mocno nogą, a druga noga goni za nogą, a my oczywiście trzymamy sobie ręce proste. Gdy już z tej niskiej pozycji się udało, możemy spróbować z takiej wyższej pozycji, gdzie ręce startują z powietrza, dokładamy je do ziemi i równocześnie mocno kopiemy nogą, a druga noga ją goni. Gdy już nam to wyjdzie i będzie nam wychodziło za każdym razem, możemy próbować gwiazdę wykonać po linii, czyli stajemy sobie na linii, robimy krok, kopiemy nogą za siebie, ręce idą na linię, nogi są na linii i lądujemy na linii. I tutaj bardzo wolno, bardzo spokojnie staramy się to wykonać dokładnie. Plecy mamy mocne, stabilne, a nogi pracują dynamicznie. Jeszcze raz wykonujemy, podnosimy nogę do góry, następnie opuszczamy dynamicznie ręce do dołu, noga kopie, a druga noga goni tą nogę, która pierwsza kopała. Oczywiście utrzymujemy cały czas pełne napięcie w nogach, wyprostowane ręce i napięty brzuch. Dobrze, na sam koniec omówię jeszcze kilka najczęściej występujących błędów przy wykonaniu gwiazdy. Jednym z częściej występujących błędów u początkujących jest uginanie nóg. Niestety ta gwiazda wtedy nie będzie wyglądać dobrze, dlatego nogi muszą być proste. Kolejny błąd to za słabe kopnięcie nogą, czyli kopiemy nią za lekko, ewentualnie druga noga, która powinna gonić tą pierwszą nogę, też się zatrzymuje i nie idzie i wtedy ta gwiazda nie ma takiej pełnej dynamiki. Kolejnym błędem jest nadmierne wygięcie w odcinku lędźwiowym, uginanie nóg, no i wtedy również ta gwiazda nie jest prawidłowa. No i oczywiście garbienie się w odcinku piersiowym również spowoduje, że gwiazda nie będzie taka jak trzeba.
Dlatego jeszcze raz powtarzam, że bardzo ważne jest, żeby kopnąć mocno nogą dynamicznie do góry. Kładziemy dłonie, kopiemy nogą. To jest bardzo istotne i jeśli będziemy mieli pewność, że ta noga już pracuje dynamicznie, no to wtedy ta gwiazda powinna nam ładnie wychodzić. Ostatnią wskazówką jest to, żeby dłonie szły jak najbliżej nogi. Jeśli wysuniemy je daleko w przód, to gwiazda straci na dynamice, a jeśli damy blisko, to wtedy wykonamy gwiazdę dynamicznie i nawet w miejscu. To tyle, jeśli chodzi o naukę gwiazdy. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam spodobał. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A ja Wam bardzo dziękuję i się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!